Jestem głodny!
Ja też!
I dobrze, sami jesteście sobie winni. Małe lwiątko zaryczała, was od razu strach obleciał.
No tak, ale ten ryk Kiona to nie był taki sobie zwyczajny ryk. Był taki <laughs> głośny i w ogóle.
No i jeszcze chmury zmieniły się w wielkie, ryczące lwy.
O, a czyli chmur też się boicie, tak? Cisza, sierściuchy! Wielce szanowny gość przybył do naszej skromnej nory.
Dżandża, <laughs> hieny.
Zingo, można wiedzieć, co robisz w samym sercu złej ziemi. Wpadłeś na kolację?
Nie, ale bardzo chętnie coś bym...
Przykro mi, tutaj nic nie znajdziesz. Kion, młody Simby, pokrzyżował nasze kulinarne plany.
W takim razie na pewno już słyszeliście.
Że niby o czym?
Simba kazał Kionowi stworzyć zupełnie nową lwią straż.
Lwią straż? To niemożliwe! Lwia straż odeszła razem ze skazą. Chyba że...
Dżandża?
Ten ryk. No jasne!
Jasne co?
Nigdy o tym nie słyszałeś? Lwia Straż to prawdziwa legenda. Najpotężniejsza drużyna lwów w całej lwiej ziemi. Przynajmniej taka była. <laughs> A dopóki skaza jej nie zniszczył.
Co? Lew wykończył lwią straż?
Tak właśnie było.
<laughs> Bardzo śmieszne.
No, te lwy nie są za bardzo kumate.
Cisza, sierściuchy! Czuję, że ta nowa lwia straż jeszcze nie raz wejdzie w drogę hienom oraz innym wygnańcom.
Tak by wynikało z tego, co mówił Kion.
Tak. Przed wieloma laty lwia straż broniła kręgu życia. Jeśli nowa straż zdobędzie zaufanie mieszkańców lwiej ziemi, my, wygnańcy... Be... Ma!
Hej, Dżandża, mówiłeś coś o lwiej straży i o wygnańcach.
Mówiłem, że kiedy lwia straż zacznie kręcić się po lwiej ziemi, skończą się czasy, kiedy my, wygnańcy, mogliśmy polować na co tylko chcemy.
To co my teraz zrobimy?
Ja, ja, ja! Pożremy się nawzajem!
Nie! Uderzymy dzisiaj, zanim lwia straż będzie gotowa. I zabijemy tyle zwierząt, ile się da.
Hmm, bardzo podoba mi się ten plan.
Całe stada tłustego mięsa.
No tak!
Miam, miam!
Dzisiaj wszyscy wygnańcy zasiądą do uczty. Sępy i hieny ramię w ramię. Dzisiaj zacznie się wojna!